Cześć! Cieszę się, że się znowu widzimy. Zapraszam Was na odcinek bardzo dynamiczny, wybuchowy, koronawirusowy. Piniatę koronawirusa, którą potem rozwalimy. I symbolicznie, tak jak topi się marzannę, żeby już pożegnać zimę i przywitać wiosnę, rozwalając tego koronawirusa, przywitamy w majówkę symbolicznie dobry czas. Zapraszam całe rodziny. Od Was zależy, jak ją wystroicie, czym ją wypełnicie. My będziemy chcieli wypełnić ją słowami, zaklęciami.
Spacer, muzyka, towarzystwo, taniec, wakacje, uśmiech, dobre jedzenie, beztroska, przyjaciele, taniec w deszczu, płacz ze szczęścia, miłość, wolność, radość.
Some mistakes can make, that's alright, that's okay. In the end it's better for me, that's the moral of the story.
They say it's better to have loved and lost than never to have loved at all.
Cześć, jesteśmy na kolejnym etapie. Robimy rogi naszego wirusa.
Więc tworzymy naszego koronawirusa, koronaminę. Chciałam Wam dzisiaj też zaproponować troszeczkę inne działania. Wiecie, że zawsze inspirujemy się sztuką. Dzisiaj trochę inspiracji z Bauhausu, uczelnia artystyczno-rzemieślnicza założona w Weimarze. Teraz obchodziliśmy stulecie Bauhausu, a zapisała się jako ikona stylu, myślenia, kierunku w sztuce i głównie w architekturze. Chciałam się skupić na początkach tej szkoły. Uczniowie przez pierwsze pół roku mieli taką burzę mózgów, eksperymentowali w różnych dziedzinach. Scenografię, choreografię, kukiełki, malowali, rzeźbili, tańczyli w bardzo niekonwencjonalny sposób. My dzisiaj, zanim przejdziemy do koronacji naszego odcinka, chciałabym, żebyśmy troszeczkę poeksperymentowali, inspirując się Bauhausem. Ograniczoność środków wyrazu. Głównie mam na myśli kolory i kształty. Zabawa polegać będzie na tym, żeby sobie przygotować ścinki, które pozostają czasami po jakichś pracach plastycznych. Wasze zadanie będzie polegało na tym, wybieracie sobie jakieś 3, 2 kształty w jakimś kolorze, patrzycie na nie i komponujecie jakąś wizję, dorysowując dalszy obraz, nadając temu kontekst i znaczenie.
Kolejną zabawą, którą chcę Wam zaproponować, to z pogranicza Bauhausu, ale też takiego kierunku sztuki, jakim był surrealizm, powstały w 1924 roku we Francji. Jego głównym twórcą był André Breton. Pisali manifest surrealistyczny, gdzie opisywali swoje założenia tego kierunku. Był takim buntem przeciwko akademizmowi, realizmowi. Co istotne jest, słuchajcie, dla nas to, że to był czas, kiedy artyści fascynowali się, szczególnie z tej grupy, odkryciami z zakresu psychoanalizy Zygmunta Freuda. Marzenia senne, sny na jawie, hipnoza, kontakty z duchami były główną inspiracją dla tych artystów. Salvador Dali, René Magritte, André Breton, Joan Miro, którego bardzo lubię. I spotykając się często, grali w taką zabawę wyborny trup. Polegała ona na tym, że brano kartkę, składano ją na tyle części, ile jest osób, i każdy sobie coś malował, zostawiając na zgięciu fragmenty linii dla kolejnej osoby, która dorysowywała, nie widząc, co poprzednia osoba. I w ten sposób tworzono bardzo surrealistyczne obrazy, których temat dyskutowano, analizowano. Zapraszam serdecznie.
Słuchajcie, bo to jest wyjątkowy moment, w którym żegnamy koronawirusa. No i żeby go rozwalić, mam takie hasło wymyślone, hasło zaklęcie. Wirusie, cię rozwalamy, zdrowie i wolność odzyskamy.
O, przecież to mi otwarte.
Wirusie, cię rozwalamy, wolność i zdrowie odzyskamy.
Zwalamy. Odzyskamy.
Jeee!
Super.
Mocno. Tak!
Tak.
Woo! Woo! Zobacz, co tu jest! Baloniki!
Ale patrz, jakie są wszędzie cukierki.
Zobacz, co tu jeszcze jest.
I lizaki!